Jeszcze?
Nie, na razie możesz odejść. My już chyba też skończyliśmy, pani Molagundino.
Dobrze.
Ja jeszcze z tobą nie skończyłam!
Niech się pani uspokoi.
I tak ich zostawiasz, gdy powoli się godzą. Domyślam się, że, <laughs> domyślam się, że na tę wyprawę będziesz chciała zabrać Drona i Friedricha, którzy już pokazali, na co ich stać.
Dobrze. Tak.
Również zostaje oddelegowana Balfet, jako że wskazana przez Molagundinę lokacja to Karak Kadrin. Twierdza zabójców, znajdująca się w Górach Czarnych, a aby tam dotrzeć, będziecie musieli niebezpiecznie zbliżyć się do utraconego księstwa Sylwanii. Obecność zaznajomionej ze sztukami nekrotycznymi Balfet może być tam bardzo przydatna.
Wręcz niezbędny.
Myślę, że przy pochowaniu Warla po spotkaniu z Mula- Mulagundiną to też.
Dlatego właśnie ojciec Hagen oddelegował Balfet, by towarzyszyła ci w tej trudnej bądź co bądź misji.
Każda para rąk się przyda.
Ka- Kazgrund Fatrekson, z którym byliście w kopalni, twój niedawny przewodnik również po tych ścieżkach, został wysłany przodem jako krasnoludzki goniec.
Para bardzo zręczna.
Miał powiadomić Karak Kadrin o nadchodzącym transporcie i już tam rozdysponować w imieniu pani Molagundiny, by zostały poczynione niezbędne przygotowania. Zaś wy, drodzy moi, do drogi szykujecie się przez kolejne dwa dni. Posąg został ułożony na wozie, przypięty mocnymi linami, zostały zaprzężone do niego cztery woły, oddelegowana także grupa robotników, mających wam towarzyszyć. Pośród nich jest kilku ludzi, kilku krasnoludów z orszaku Molagundiny, więc można powiedzieć, gdybyście mieli elfa, byłoby prawdziwe multikulti.
Hmm.
Jeszcze można byłoby różnych wyznawców dać.
Ale nie.
Tak, Sigma.
Ja myślę, że już mamy.
No, Myrmidii chyba tu nie ma.
No nie, zdecydowanie nie, chociaż... Nie wiem, co Drono sądzi o Myrmidii.
Hmm.
<laughs> Dobra dupa, dobra dupa z twarzy.
Da się to jeść?
To na pewno Szalii nie mamy.
Mm, no tak, szali nie macie. Ale jest Mor w osobie Balfet, jest Wrana w osobie twojej, Esmeralda w osobie Drona.
Mhm.
Więc z waszych połączonych powstaje co najmniej dobra przygoda.
Power Rangers.
Wyruszacie, tak jak mówię, po dwóch dniach, o świtaniu. Słońce wznosi się z nad lasu, kiedy wóz z, pos- z posągiem opuszcza obozowisko. Wy otrzymaliście drugi, pasażerski. Skrzynię nakrytą prezentem dla ochrony przed wciąż niesprzyjającymi o tej porze roku warunkami atmosferycznymi. Śnieg, wiatr, czasami przymrozki. To nie nastraja zbytnio do podróży. Ale co tu dużo mówić, przynajmniej nie jest za ciepło. Prosiłbym, aby jedna chętna osoba rzuciła sobie K sto.
Jedna chętna osoba.
Ktoś jest chętny?
Yy, I od razu powiem, nie może nie być chętnej osoby.
No to ja rzucę.
To ja.
O, ty, ty byłaś pierwsza.
<laughs>
Jak coś, to będzie na ciebie.
Jak coś to będzie na ciebie, dokładnie.
Wszystko.
Mm. szesnaście. Bardzo fajnie. Bardzo dobrze.
<laughs>
Co? Nie, nie, słuchaj, to jest bardzo dobry wynik. Bardzo dobry rzut.
Fajnie, nie żyjecie.
<laughs> Nie żyjecie. Nie, nie, to nie jest tak. Szukam tutaj tej odpowiedniej tabelki. P, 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 jak pogoda.
Był ten jeden procent, w którym akurat piorun nas trafia.
Tak. Nie, nie, słuchajcie.
Tornado.
Nie. szesnaście. Dobrze. Jedziecie. Na jednym wozie wy, na drugim wozie posąg. W zasadzie od opuszczenia obozu pogoda tylko i wyłącznie się ochładza.
Staracie się okrywać w waszych y, futrzanych płaszczykach, które macie na drogę, ale widzicie, jak przy każdym, przy każdym postoju konie drżą z zimna, jak wy sami drżecie. Każda okazja rozpalenia ognia to dobra okazja. Każda okazja, by ugotować na nim coś gorącego, napawa was nadzieją, że jednak nie zostaliście wysłani na misję samobójczą. Tutaj prym wiedzie Drono, który posiada niewątpliwe umiejętności kucharskie. I rzuć sobie, bo nie chcę przerywać narracji.
Hmm. E, wiesz co, ja może zrobię w ten sposób.
Kucharskie.
Setka. A, Oblis.
Grywa się.
Ale wynik niezły.
A, bo ty masz uprawę ziemi! Ja zapomniałem, że ty masz uprawę ziemi.
Ja gotuję.
Ty gotujesz. Okej, to przepraszam. Ja, ja, ja myślałem, że odwrotnie jest. Ja byłem pewien, że jest odwrotnie.
On pszenicę nam nazbierał.
Tak, nie, on, on nazbierał wam pszenicę. Nie, nie, jasne, przepraszam bardzo.
Ja go tak zbieram.
Nie, wobec tego Balfet, wobec tego Balfet. Drono poluje, a Balfet gotuje.
Dobrze.
Ale to też w sumie dobrze, że rzuciłeś na tę uprawę. Dobra, słuchajcie. Drono zna się na ziemi. W swoich rodzinnych stronach, kiedy już czasami udało mu się podnieść z nad tej rzeki, yy, hodował ziemniaki, pietruszkę albo sadził doć marchew. Teraz, jako prawdziwy łowca, prawdziwy survival, często znika na kilka godzin, by przynieść wam na postój pełne torby darów lasu, korzonków, bulw. Często okazują się zwykłymi kamieniami, które po prostu w tym mrozie Drono pomylił z właściwym jedzeniem. Co jednak nie przeszkadza mimo wszystko Balfet gotować z nich wyśmienite zupy. I to właśnie one, tak na dobrą sprawę, trzymają was w, jakiej, w jakimkolwiek komforcie termicznym.
Dzisiaj mamy, dzisiaj serwujemy znakomitą zupę łaza.
Zupę z głaza, a wczoraj była żwirówka.
Tak. W sosie własnym.
Żwirówka w sosie własnym. Puszczę, puszczę wam mapę, żeby wam pokazać, jak to wygląda.
No, na jakimś wypizdowiu będzie.
Nie, nie, słuchajcie. Z krajem Baldu. Przemieszczacie się.
I drugiego dnia docieracie do Kerin, wioski na północy Drakwaldu, na podgórzu, na podgórzu Gór Środkowych. Tutaj y, mieszkańcy już zdążyli wrócić. Przez ostatni rok nawet parę domów zostało odbudowanych. Więc jest to taki bardzo dobry, bardzo dobry postój, jeśli chcecie się zaopatrzyć w jakieś dobra.
Znakomicie.
Czy ktoś jakieś, czy ktoś jakieś zakupy ma na myśli przed dalszym wyruszeniem w drogę?
Mm. Ja mam na myśli koc, bo ostatnio.
A, no tak.
Tak, wa-, wa- mieć coś ciepłego.
Mhm.
Mm.
Jasna sprawa.
Tak więc szukam koca jakiegoś.
Yy, słuchaj, a rzuć sobie na plotkowanie.
Eee, stu... Chwila, sprawdzę sobie już kartę postaci, bo tak rzuciłem.
Mhm.
Eee, na inteligencję to wychodzi, tak?
Yy, nie, nie, plotkowanie jest na ogładę.
Na ogładę to trzydzieści jeden mam. Chwila, ile wyszło?
trzydzieści.
No to trafiłem.
Jak najbardziej. Więc znajdujesz tkacza bez najmniejszego problemu. On co prawda już y, większość kocy wyprzedał, jest zima, y, ale za piętnaście srebrników jest w stanie odstąpić ci jeden z swoich grubszych pledów.
Mm, piętnaście srebrników. Takich grubszych, porządniejszych, tak?
Mhm.
Zimowych.
Czy ja tam jestem?
Aha, a poszłaś, posz, poszłaś z nim?
No właśnie przy ciebie.
No nie, słuchaj, to wy, to wy decydujecie, w jakiej grupie chodzicie. Jeśli mówisz, że z nim nie poszłaś, to poszedł sam. Jeśli tam jesteś, to jesteś. Jakby nie wymuszam tego, żebyście zawsze samemu.
A. No niestety raczej tam nie poszedłem.
To jak, jak tam nie... Ja mogę jedną rzecz napisać? Do...
Yy, jasne, jasne. Yy, pre- preferowałbym Discord, jeśli nie możesz.
Fajną zrobić.
Jeśli możesz, to preferowałbym Discord.
No tak, tak, w Discordzie.
Okej. Wydaje mi się, że powinniśmy jednak zaopatrzyć się w coś więcej niż kamienie.
Hmm. Bandaże?
Okej, pokazujesz.
Medykamenty?
Yy, w porządku. Mm, wobec tego rzuć sobie na targowanie, jeśli możesz, ale na plus dwadzieścia.
Okej. Już skarb.
Cwane niziołki. <laughs>
A, a okej. Dobra. No.
No to którym rzuciłeś? Jakby...
Dobra, rzucę jeszcze raz po prostu.
Rzuć jeszcze raz. Znaczy, serio, jak rzucisz i będziemy, będziemy mieli podpisane.
Okej, jasne.
Jakby fajnie jest, kiedy się rzuca z karty.
Gdzie jest targowanie się? Nie wiem, czy mam.
Jak nie masz, to i tak rzucasz na plus dwadzieścia.
Hmm.
To jest haggle.
Haggle. Okej, okay, jest haggle.
Yy,
I... Dobra, i do...
dwadzieścia, tylko pamiętaj, bo roll wtedy z góry dasz z plusem. Sama liczba.
No dobra, okej. Okay. Udało się.
Słuchaj, zjeżdża ceny.
No dobrze, czyli to zaokrągla w dół czy w górę? Bo piętnaście tam było.
W dół. siedem.
No to, to, to już kupuję.
siedem srebrników i masz gruby koc.
Dobra. To sobie odpisuję.
Dobra, i dopisz gruby koc. Co pozostali robią? Gdzie idzie Lawinia, gdzie idzie Drono, Balfet? Wiem, że ktoś tam, wie, wiem, że ktoś tam chciał się zaopatrzyć w jakąś procę.
Obserwuję. Um.
Też.
Czy widzę pijany w miejscu publicznym albo nie w miejscu publicznym?
A rzuć sobie na spostrzegawczość.
Może man...
Nie, mam lepszy pomysł. Rzuć sobie kas...
O nie. Poniżej połowy.
Dobrze. czterdzieści trzy. Chwila, chwila, chwila. No gdzie to będzie? Aha. Słuchaj, przechadzasz się ulicami miasta. W szacie swojej, mimo wszystko religijnej, no odpowiednio godnie, nawet mając płaszcz zimowy, taki z futerkiem spięty pod szyją klamrą.
No.
Cię, oczywiście.
Oczywiście. Czekaj. Oczywiście staram się iść tam, gdzie strażnicy.
Go nawiązać, bo w pewnym momencie zauważasz, że z twojej lewej, prawej pojawia się strażników miejskich w mundurach. Tak jakby cię